Witamy dzisiaj, mamy niedzielę, jesteśmy na debiutach kulturystycznych, ze mną Artur Szudrowicz. Eee, może pierwsze pytanie, powiedz mi, Artur, w jakim wieku zacząłeś trenować i kto był taką twoją inspiracją do tego, żeby zacząć akurat trening siłowy?
Cześć Piotrek, e, witam wszystkich. Zacząłem trenować, jak miałem czternaście lat, w piwnicy wiadomo, jak to wszyscy zaczynali. E, inspiracją. Inspiracją do startów był e, w sumie chyba Jay Cutler dla mnie. Wtedy mój ulubiony kulturysta i tak to się zaczęło, nie? Mm, jak zacząłem, jak miałem czternaście, ale miałem przerwę i tak dalej, to tak mniej więcej już do dzisiaj trenuję około dziesięć lat.
Mhm.
Razem to połączyć, nie? No, zacząłem, jak miałem dwadzieścia trzy lata startować.
dwadzieścia trzy lata.
Mhm.
To powiedz mi w takim razie taki, jak, jak był to twój debiut, tak? Mówisz dwadzieścia trzy lata startowałeś, tak? Pierwszy raz.
Tak, tak.
Startowałeś pierwszy raz. Jak wtedy z, twoje miejsca się plasowały? Bo teraz można powiedzieć, jesteś w czołówce polskiej, jeżeli chodzi o tam y, swoją kategorię, natomiast wtedy pierwszy start udany był, czy właśnie to było tak nie do końca y, zaplanowany, tylko tak...
Wiesz, w Polsce startowałem, jak miałem dwadzieścia cztery lata. Ja pierwszy raz startowałem w Szkocji, w Nabba. Nie wiem, czy mogę to mówić. <laughs>
Wytniemy najwyżej, sprawdzimy.
No, e, i tam byłem czwarty na piętnastu czy szesnastu zawodników.
Ale to już nie byli wtedy juniorzy, tak? Tylko to było seniorzy, bo później dopiero zwiększyli ten wiek.
E, seniorzy, seniorzy, seniorzy i to, to było tak, że e, to było tak, że no, przygotował mnie tam trener ze Szkocji, e, wicemistrz Szkocji w Nabba. No i no, nie, nie znał do końca mojego organizmu, ja też się przygotowałem tylko rok wtedy.
Mhm.
Po prostu, po prostu chciałem wystartować, taki plan był dla mnie, i, bo znalazłem siłownię kulturystyczną tam, a coś trzeba było ze swoim życiem robić. No i ja lubiłem ćwiczyć. No i wystartowałem najpierw, najpierw tam. No nie byłem zadowolony, bo byłem płaski, byłem jeszcze troszkę zatłuszczony, no ale czwarte miejsce, nie?
No to jak na debiut bardzo ładny wynik.
No.
To były wtedy jakieś tam mistrzostwa, czy to były takie...
Mistrzostwa Szkocji Nabba.
Mistrzostwa Szkocji nawet.
Mhm.
To w takim razie może jak już idąc dalej, to takim największym twoim osiągnięciem, sukcesem, którego jesteś zadowolony, bo różnie każdy odbiera, dla kogoś złoty medal z Mistrzostw Polski jest bardziej niekiedy cenny niż Mistrzostw Europy. Co cię najbardziej cieszyło podczas tych dziesięciu lat, powiedzmy, kiedy kariery, kiedy startujesz?
E, najbardziej ucieszył mnie tytuł mistrza Polski e, z tamtego roku w osiemdziesiątce, e, kategoria osiemdziesiąt kilogramów, ponieważ była bardzo mocna obsada.
Mhm.
Wiedziałem, że mogę nie dać rady, e, a to był mój drugi tytuł mistrza Polski, drugie złoto. No i potem pojechałem na Mistrzostwa Europy, gdzie byłem czwarty i to już tak sam wiesz, jak to czwarte miejsce. No nie wiem, czy kiedyś byłeś czwarty.
No, czwarty. Byłem, byłem właśnie w roku dwa tysiące dwunastym, po którym postanowiłem właśnie zrobić tą przerwę dłuższą, zanim się pojawiłem. To był taki No, niedociągnięcie, że te czwarte miejsce to właśnie najgorsze miejsce. Pierwsze miejsce super, drugie miejsce super, trzecie jeszcze okej, ale czwarte nie życzę nikomu, bo jest się tyle za podium.
No właśnie. Dokładnie.
No, jeżeli y, mógłbym dalej zapytać, no to powiedz mi jakie... No, tak, dokończ jeszcze.
Ja dlatego właśnie też tak robię taką przerwę. W, w tym roku będę budował masę i chciałbym e, w przyszły rok na wiosnę.
To miało być moje kolejne pytanie.
<laughs> No właśnie. Chciałbym e, w przyszłym roku na wiosnę albo osiemdziesiąt pięć, albo dziewięćdziesiąt kilogramów, jak się uda oczywiście. E, Myślę, że to była moja taka już końcowa waga i startowałbym w dziewięćdziesiątce cały czas, nie?
A jeżeli chodzi o partie, na których najbardziej się skupiasz w tym momencie, bo nie mówię już o barkach, bo kurczę, barki mógłby mi trochę pożyczyć, natomiast e, partię, nad którą pracujesz, czy nie wiem, czy poświęcasz jej dwa razy w tygodniu i jaka to partia?
Dobrze wiesz, że mam klatkę słabą.
No musiałem zapytać.
<laughs> Daj trochę klaty. Słuchaj. Nie no, tyram tą klatę cały czas. Byłem nawet w Niemczech u trenera, u Pita Trensa. Zrobiliśmy tam właśnie z Benem e, trening z nim personalny i pokazał mi bardzo dużo fajnych rzeczy nowych. E, I całkowicie zmieniłem trening na klatkę. Robię wolno powtórzenia, mały ciężar, bardzo dopinam i umieram z bólu, nie? To jest piekło dosłownie. E, A drugą partią, jaką chcę poprawić, to jest szerokość pleców, nie? Grubość jest w miarę, a szerokości nie mam, ponieważ wysoko mi się zaczynają te plecy i niestety nie mam takich ładnych pleców jak ty, nie?
A dziękuję, dziękuję. Dobra, no to może jeszcze powiesz tak, bo zauważyłem, oprócz startów, widziałem, że też masz hobby y, związane z grami komputerowymi, może nie komputerowymi, bo akurat grasz chyba na Xboxie czy na PlayStation, tak? Na PlayStation cztery. Jaka jest twoja ulubiona gra? To tak poza, poza tematem.
Wiesz co, mam wiele
Co byś polecił fanom?
ulubionych gier. E... Cień Mordoru ostatnio przyszedłem też, też fajny. Far Cry, czwórka, czwórka. No i e, no wiadomo, musimy się jakoś relaksować. Nie, nie, nie piję alkoholu, nie chodzę na imprezy, no to chociaż sobie usiądę w domu, się zrelaksuję przed tym telewizorem czasami, nie? Dużo pracuję też, także to dlatego, nie?
Także pamiętajcie, nie żyjemy tylko siłownią, znajdujemy też czas na rozrywkę. Nie każdy lubi sobie wypić alkohol, ale znajdujemy inne rozrywki, tak jak tutaj na przykład Artur, gry komputerowe, no znaczy no na PlayStation, tak powiedzmy gry komputerowe. Ja też swojego czasu grałem w troszkę inną grę internetową, natomiast polecamy każdemu. Mówię, nie jest to, nie jesteśmy zamknięci tylko w świecie siłowni, mamy też swoje inne pasje i tym miłym akcentem zakończymy. Pozdrawiamy wszystkich fanów.
Tak powinno być. Pozdrawiamy.